Jak zostałem inżynierem? Podcast Wydziału Inżynierii Mechanicznej i Okrętownictwa.
Witamy Was w pierwszym odcinku podcastu, w którym będziemy rozważać, czy warto zostać inżynierem, inżynierką i jeśli tak, to dlaczego. W pierwszym odcinku naszego podcastu zaprosiliśmy pana dziekana, profesora Mariusza Deję, świeżo wybranego w tej kadencji 2024-2028, który ukończył mechanikę i budowę maszyn jeszcze na dawnym Wydziale Mechanicznym, który obecnie funkcjonuje pod nazwą Wydział Inżynierii Mechanicznej i Okrętownictwa. Dzień dobry, panie profesorze, panie dziekanie.
Dzień dobry.
Dobrze, to tak na początek. Ja bym chciał się zapytać, w jaki sposób zdecydował pan o wyborze swojego kierunku studiów?
No więc u mnie to była dosyć naturalna droga, ponieważ ukończyłem technikum mechaniczno-elektryczne o specjalności mechanicznej. Technikum znajdujące się, niestety już nieistniejące, ale znajdujące się kiedyś przy ulicy Augustyńskiego 1 w Gdańsku. No i dla mnie to była taka naturalna kontynuacja tej ścieżki, tej drogi, jaką wybrałem jeszcze przy wyborze szkoły średniej. I ten wybór był bardzo dobry, dlatego zdecydowałem się na kontynuację właśnie mojej ścieżki zawodowej na Politechnice Gdańskiej. I tutaj też taka mała ciekawostka, ponieważ w roku, w którym zaczynałem studia, to był rok 1988, były właściwie trzy wydziały o takim profilu mechanicznym, bo był to Wydział Mechaniczno-Technologiczny, na którym ja rozpoczynałem, był to Wydział Budowy Maszyn i trzeci wydział to był właśnie Wydział Oceanotechniki i Okrętownictwa. Tak więc wybór był wtedy bardzo duży. Ale w przeciągu mojego studiowania dwa wydziały, czyli właśnie Wydział Mechaniczno-Technologiczny i Wydział Budowy Maszyn zostały połączone i dlatego też ukończyłem studia na Wydziale Mechanicznym.
Dobra, a właśnie to technikum? Właśnie...
Skąd to się wzięło zapewne, tak?
Tak. W sensie to tak ten kierunek.
No, to też może trochę tradycje rodzinne. Mój tata też z wykształcenia był właśnie mechanikiem, także to dla mnie znowu była jakby taka naturalna decyzja, te zainteresowania inżynierskie, techniczne, zawsze mnie to interesowało, dlatego właśnie ta decyzja.
A właśnie co jest takiego interesującego? Ja wiem, że to jest bardzo ogólne pytanie, ale na pewno ma pan jakby jakiś kierunek, który może, nie wiem, jakieś pierwsze tropy, które sprawiły, że zdecydował pan, że tak, że to jest ciekawe i że chce iść w tę stronę.
Myślę, że dla mnie najciekawsze to jest chyba to, że jeżeli mówimy o inżynierii mechanicznej, to mówimy z reguły o czymś, o czym najpierw myślimy, projektujemy, mamy jakieś koncepcje, a później to powstaje, no i najczęściej działa, a jak nie działa, czy jakieś urządzenia, konstrukcje mechaniczne, no to wtedy zastanawiamy się, dlaczego nie działa. A teraz no, z racji jakby realizacji takich bardziej badań naukowych może niż projektowych, chociaż tych prac projektowych również dosyć sporo poczyniłem, no to już wtedy zagłębiamy się bardziej, tak, w szczegóły, dlaczego coś działa, jak coś poprawić, jak coś udoskonalić, wyjaśnić pewne zjawiska fizyczne. Także to jest po prostu taka czysta ciekawość świata.
A jak wyglądały studia w tamtym czasie? I czym różniły się od dzisiejszego studiowania i jakie możliwości w tej chwili mają nowi nasi studenci?
No, studia same w sobie powiedziałbym, że ja przynajmniej nie widzę tak zbyt dużych różnic w samym procesie studiowania. No, podstawowa różnica to była taka, że ja realizowałem swoje studia w procesie pięcioletnim, tak, czyli to były studia jednolite magisterskie, ale oczywiście sama struktura studiów była bardzo podobna, czyli tak jak teraz mamy wykłady, laboratoria, projekty i wydaje mi się, że no to, czego się wtedy uczyliśmy i metody, jakie były stosowane, były oczywiście no, takie, jakie mogły być stosowane. Teraz te podstawowe różnice to są w narzędziach stosowanych, tak? Czyli jeszcze podczas moich studiów no, właściwie wykorzystanie komputerów już było, ale to było w bardzo ograniczonym zakresie.
No nie było komputerów, oprogramowania CAD.
Chociaż też staję tutaj, wyrażam taką opinię, takie stanowisko, że żeby coś stworzyć w jakimś programie komputerowym, w środowisku komputerowym, to trzeba też potrafić to zrobić, no tak kolokwialnie mówiąc, na kartce papieru, tak? Tą koncepcję trzeba mieć w głowie, później musimy umieć ją przelać na papier, coś narysować, coś zaprojektować, ale oczywiście no, w obecnych czasach trudno sobie wyobrazić jakąkolwiek pracę bez wykorzystania komputera, ale jest to głównie narzędzie, zawsze musimy o tym pamiętać i ja zawsze o tym mówię, wspomagające pracę inżynierską, pracę nauczyciela, właściwie no, pracę wszystkich.
Mhm.
Dobrze, a czy w tamtym okresie może pan dziekan należał do kół naukowych albo organizacji studenckich?
<clears throat> Do kół naukowych i do organizacji studenckich nie należałem. No, może taką podstawowym powodem, dlaczego nie należałem, było to, że ta działalność kół naukowych była bardzo ograniczona, tak? Tak więc no, w tym obecnym okresie, zwłaszcza na naszym wydziale, studenci są bardzo aktywni, z czego się bardzo cieszymy od kilku lat. Tutaj już też muszę i chcę wspomnieć o panu profesorze Andrzeju Sewerynie, dziekanie Wydziału Mechanicznego poprzedniej kadencji, który no naprawdę ten ruch studencki, zwłaszcza ruch kół naukowych, bardzo rozkręcił, rozruszał i tych projektów jest realizowanych bardzo dużo, z czego ja osobiście się cieszę. A jako były prodziekan do spraw współpracy, no troszkę też przyczyniłem się do tego, że właśnie te koła naukowe mają takie trochę wyższe finansowanie, tak? Bez czego trudno, żeby koła naukowe działały i to też jest zauważalne w ogóle na uczelni, tak? Na uczelni, władze uczelni to widzą, że właśnie na naszym wydziale studenci <clears throat> no chyba czują się dobrze, jeżeli chodzi o tą pracę i działanie w kołach naukowych.
A jak wyglądały perspektywy pracy po ukończeniu studiów w tamtym okresie?
W okresie, w którym ja ukończyłem studia, no był to bardzo trudny okres, tak?
Tak.
Bo pamiętamy, że to był rok 1993, czyli no właściwie początek, tak, po transformacji takiej polityczno-ekonomicznej w naszym kraju, ustrojowej w roku 1989.
Transformacja ustrojowa. 9.
Tak więc to był bardzo trudny okres, bezrobocie nawet na poziomie przewyższającym 20%. Tak więc o pracę było bardzo trudno, ale już w tamtym okresie był taki zauważalny trend, że właśnie po ukończeniu studiów, a zwłaszcza studiów technicznych i Politechniki Gdańskiej, no to ja nie znam nikogo ze swoich kolegów, z którymi studiowałem, który by miał wtedy jakiekolwiek problemy, już wtedy ze znalezieniem pracy, tak? Także pomimo tego wysokiego bezrobocia, to jednak już wtedy warto było zostać inżynierem, warto było studiować na Politechnice Gdańskiej.
A jak wygląda to w tej chwili? Czy nasi absolwenci mają problemy ze znalezieniem atrakcyjnych miejsc pracy?
No i tutaj z wielką przyjemnością powiem, że nie mają. Firmy naprawdę poszukują inżynierów dobrze wykształconych po większości, w zasadzie po wszystkich kierunkach które są realizowane na Politechnice Gdańskiej, a zwłaszcza po kierunkach na Wydziale Inżynierii Mechanicznej i Okrętownictwa, no to właściwie tutaj to możemy nawet powiedzieć, że są rozchwytywani, tak? Wszyscy przedstawiciele firm, którzy nas odwiedzają, no jakby dopytują się o tych absolwentów. My staramy się oczywiście też pomóc im w tym, w pozyskiwaniu absolwentów. Organizujemy spotkania ze studentami w różnej formie, czy to w formie targów, czy dnia z firmą. Tak więc wydaje mi się, że ta współpraca wydziału i uczelni no, jest bardzo dobra. Też może taka ciekawostka, po wczorajszej wizycie w jednej firmie w stoczni remontowej usłyszeliśmy takie stwierdzenie, że właściwie nie mamy tylu absolwentów, których ta firma by przyjęła. <laughs> Tak więc świadczy to o tym, że zapotrzebowanie jest naprawdę bardzo duże na naszych absolwentów.
A co poza tą strefą taką edukacyjną możemy zaoferować naszym studentom, którzy aktualnie studiują?
No więc tutaj wymieniłbym tą działalność taką organizacyjną, tak, czyli organizacyjną w różnych organizacjach studenckich, niezwiązanych koniecznie z naszym wydziałem. Tych organizacji jest bardzo dużo, ale działalność w kołach naukowych na pewno jest no, tutaj bardzo zalecana. Studenci zresztą chętni się angażują w taką działalność. Sukcesy kół naukowych przyczyniają się do tego, że to zainteresowanie jest bardzo duże, coraz większe, także z tego się bardzo cieszymy. I oczywiście też ta no, działalność naukowa, czyli chcemy, żeby studenci oprócz nauki po pewnym okresie kształcenia byli wdrażani w tą działalność naukową, zwłaszcza na studiach drugiego stopnia. Też następują pewne zmiany w programach kształcenia na studiach drugiego stopnia. Między innymi będzie od przyszłego, już od tego roku akademickiego, ale od przyszłego semestru na wszystkich kierunkach studiów drugiego stopnia będzie realizowany zespołowy projekt badawczy. Mogą to być projekty międzyuczelniane, realizowane we współpracy z firmami. Także no, zachęcamy studentów również do tego, żeby interesowali się tą pracą również naukową, tak, począwszy właśnie od działalności kół naukowych, a później, żeby już myśleli no, albo o przejściu do przemysłu, albo o może kontynuowaniu pracy naukowej, na przykład na studiach trzeciego stopnia, I jeszcze jeden ważny element, o którym chciałbym wspomnieć, to są bardzo duże możliwości związane z wyjazdami zagranicznymi w ramach studiów. Tak? Tutaj taki najbardziej popularny program międzynarodowy, czyli program Erasmus. Studenci mogą wyjechać podczas jednego cyklu kształcenia, czyli na przykład na studiach inżynierskich na jeden rok, podczas drugiego cyklu kształcenia na kolejny rok, tak więc naprawdę tutaj są bardzo duże możliwości rozwoju i kształcenia. I do tego wszystkich zachęcam.
Właśnie ja tutaj też bym chciał uzupełnić, bo tak jak pan dziekan zaczął wymieniać te jakby wszystkie tutaj atuty naszej uczelni, naszego wydziału, to mi się przypomniały też takie rozmowy, które czasami z uczniami prowadzimy właśnie podczas na przykład jakichś targów, gdzie spotykam się często z takim stwierdzeniem, że po co mam iść na studia, skoro mogę pójść, skończyć kurs w tam kilka miesięcy powiedzmy. I właśnie tutaj fajnie pan to przedstawił, że właśnie że te studia mają tę przewagę, że po prostu tak naprawdę raz, że ta współpraca z przemysłem jest bardzo szeroka i jest bardzo intensywna. I ten program Erasmus wszystko tak naprawdę sprawia, że ten czas jest po prostu o wiele bardziej intensywny, prawda, niż na kursie.
Dokładnie. Kurs jest dobry, jeżeli jest ukierunkowany na jakiś konkretny problem, na jakąś konkretną tematykę, to jak najbardziej kursy takie dokształcające również to polecamy. Zresztą no, również oferujemy nawet coś większego, może nie kurs, to są studia podyplomowe, tak? Mamy bardzo szeroką ofertę studiów podyplomowych, które już realizujemy od wielu lat. Czyli to jest coś takiego pomiędzy kursem a studiami, tak? W krótszej formie, bardziej również ukierunkowany już na jakieś określone tematy bieżące, aktualne i tutaj zachęcamy już nawet osoby, które już ukończyły studia do tego, żeby kontynuowały to dokształcanie właśnie na tych studiach podyplomowych. Ostatnie studia podyplomowe, jakie uruchomiliśmy, dwusemestralne, to są studia podyplomowe związane z budową okrętów. A mamy ich jeszcze więcej, także tutaj też zachęcamy właśnie do sprawdzenia naszej oferty.
A ja też chciałem zapytać właśnie, ponieważ o tą bardziej kwestię na przykład naukową, jak to było u pana, jeśli chodzi o, no bo teraz piastuje pan bardzo wysokie stanowisko, no w zasadzie takie najwyższe na wydziale.
I właśnie jak to jest pozostać na uczelni? W sensie, czy to jest decyzja, czy to jest pewna taka naturalna droga, która właśnie wynika, jak to pan wspomniał wcześniej, właśnie z ciekawości?
No to wynika chyba bardziej z tej ciekawości, bo jednak praca na uczelni, jeżeli decydujemy się zostać na uczelni, to no to już musimy myśleć o tym, że właśnie oprócz tej pracy takiej edukacyjnej, dydaktycznej, również będziemy się zajmowali pracą naukową, badawczą, eksperymentalną, modelową. Tutaj tych obszarów badawczych może być bardzo wiele w zależności od problematyki. No i najważniejsze jest to, kogo się spotka na swojej drodze, bo oczywiście samemu młodemu człowiekowi trochę trudno jest no, od razu zostać badaczem, naukowcem, tak? Musi mieć mentora, musi mieć opiekuna naukowego. No i ja na swojej drodze na szczęście spotkałem takie osoby, które były moimi właśnie, moim promotorem, pan profesor Barylski, promotorem doktoratu, później kontynuowałem już jako samodzielny pracownik swoje badania, ale no, ktoś musi być na początku i też staramy się właśnie teraz pomagać takim osobom, a co więcej włączać młode osoby do pracy naukowej, tak żeby te prace dyplomowe i na pierwszym stopniu studiów, i na drugim stopniu studiów były, zwłaszcza na drugim stopniu studiów, były już no, związane z tą pracą naukową, tak? To jest to, o co nam chodzi. I tu może też podam taki przykład, jaki został zrealizowany właśnie w ostatnim semestrze. No jedna tutaj z moich dyplomantek, pani Marianna Jędrych, realizowała pracę doktorską we współpracy z przemysłem, z firmą Base Group. Tematyka pracy była związana z analizą odkształceń podczas spawania i udało nam się nawet z tej współpracy napisać referat na konferencję międzynarodową. Pani Marianna Jędrych pojechała na Tajwan, wygłosiła referat, teraz będzie wygłaszała kolejny referat. Tak więc no, do tego powinniśmy dążyć, tak żeby studenci byli włączani już w tą pracę naukową w miarę szybko, a później czy się zdecydują, czy nie, bo nie jest też to łatwa droga. Tu niestety też musimy o tym wspomnieć troszeczkę, że praca naukowa jest dosyć taką pracą ciężką, wymagającą, ale dającą wiele satysfakcji i tutaj warto też tego spróbować.
Czy zachęcił pan dziekan swoje dzieci do studiowania na naszym wydziale?
Zachęciłbym. <laughs> Co więcej, zachęciłem. <laughs> No.
Tak więc jedno z moich dzieci studiuje, tak, syn studiuje na Politechnice, na jednym z kierunków międzywydziałowych. Tak więc no, z tego oczywiście bardzo się cieszę, że jest tutaj też taka kontynuacja. Córka wybrała inną uczelnię, ale również w Trójmieście inne zainteresowania, no ale też ta różnorodność oczywiście naukowa i edukacyjna też musi być.
Czyli pana dziekana syn samodzielnie dokonał tego wyboru, patrząc na pana pracę.
Nie wiem, znaczy może, właściwie wiem, bo tutaj też się podpytywałem syna, dlaczego wybrał akurat ten kierunek, energetykę, no to stwierdził, że wybrał ten kierunek po analizie, tu muszę przyznać, że mi dosyć zaimponował, że po prostu poprzeglądał różne strony, analizy związane między innymi z tym, jaki zawód będzie przyszłościowy za kilka, kilkanaście lat. No i z jego analiz wyszło mu, <laughs> że właśnie po kierunku energetyka. No osobiście uważam, że na pewno zgadzam się z tym, ale również według moich analiz i wiedzy i wizyt w różnych firmach, to no, tu mogę zdecydowanie powiedzieć, że inne kierunki, tak, czyli tych kierunków jest bardzo dużo, 9 na pierwszym stopniu, również i na drugim stopniu jest kontynuacja właściwie obecnie wszystkich kierunków, wszystkie kierunki są kontynuowane również na drugim stopniu. I taka podstawowa dewiza, jaka przyświecała nam przy opracowywaniu programów studiów, to była taka, żeby to kształcenie było jak najbardziej uniwersalne. I tu może też podam jeden przykład, który bardzo często podaję. Rozmawiałem z prezesem jednej z firm okrętowych, który powiedział, że ma zatrudnionych u siebie studentów w kierunku inżynieria mechaniczno-medyczna. Tak? Tak więc to i był bardzo z nich zadowolony, tak więc to właśnie potwierdza no właśnie tą uniwersalność kształcenia, tak? Że oczywiście każdy kierunek ma swoją specyfikę, ale pomimo tej...
Bardzo łatwo jest się przekwalifikować tak naprawdę z jednego kierunku na inny, mając te podstawy inżynierskie.
Dokładnie. Dokładnie. Te podstawy inżynierskie są tak dobre, że no wydawałoby się, że ta kierunek inżynieria mechaniczno-medyczna nie jest związany z branżą okrętową, a okazuje się, że jednak właśnie po pewnym oczywiście dokształceniu się również bardzo dobrze nasi absolwenci sprawdzają się troszkę jakby może w bardziej odległych od tego kierunku, który ukończyli obszarach.
Wspominał pan dziekan, że wydział czy uczelnia w ogóle oferuje wycieczki dla szkół średnich. Czy coś poza tym oferujemy dla uczniów szkół średnich, żeby zachęcić ich do studiowania na naszym wydziale?
Oczywiście, znaczy przede wszystkim zawsze zapraszamy na nasz wydział, ale też oferujemy na stronie naszego wydziału, możemy znaleźć wykłady promocyjne, czy też takie wykłady popularno-naukowe, tak?
Popularno-naukowe.
I tych naprawdę ta lista wykładów jest bardzo duża, tam jest kilkadziesiąt wykładów oferowanych w różnej formie, albo laboratoriów wykładów, tak? Czy też u nas, czy też na uczelni. Wystarczy przejrzeć tą listę, wybrać coś, co by najbardziej interesowało może uczniów w danej szkole, to też zależy od profilu, ale tutaj też bym zachęcał właśnie do tego, no, żeby też nie patrzeć może na ten profil szkoły, jaki jest i też poszerzyć te horyzonty studentom różnych profili, przepraszam, uczniów różnych profili, zwłaszcza liceów ogólnokształcących, tak, którzy nie są jakby tak technicznie jeszcze sprofilowani, żeby no, spróbować właśnie różnej tematyki, przyjść, zobaczyć nasze laboratoria, umówić się i do tego bardzo serdecznie tutaj zachęcam.
Uczniom. A czy organizujemy na wydziale dni otwarte dla uczniów szkół średnich?
Tak, te dni otwarte są organizowane. To jest taka impreza coroczna,
Ogólnopolitechniczna chyba, tak?
ogólnopolitechniczna, tak, to jest w marcu, no w zależności od tego, jak ten kalendarz się ułoży, ale to jest tak z reguły w tym okresie pierwszego dnia wiosny,
W dniu Wagarowicza.
<laughs> tak zwany Dniu Wagarowicza, żeby właśnie też zaopiekować się trochę tymi uczniami, żeby ich zainteresować czymś nowym. Także i cieszy się to bardzo dużą popularnością, tak? Tutaj tych wizyt jest naprawdę dużo z różnych szkół, nie tylko z Trójmiasta, ale spoza Trójmiasta i też zachęcamy właśnie, zwłaszcza może te szkoły tak oddalone trochę od Trójmiasta, żeby się skontaktowały, no bo szkoły, które są na miejscu, to tutaj ta łatwość dotarcia jest oczywiście bardzo duża, a spoza już jest troszkę trudniej, ale zachęcamy, żeby też to zrobić.
Ale z tego, co się chyba orientuję, to uczelnia oferuje też taki program w ramach inicjatywy uczelni badawczej. Konkurs nazywa się Uranium, gdzie naukowiec może podpisać porozumienie czy list intencyjny ze szkołą i wtedy dojazd i takie prowadzenie tego typu zajęć będzie też sfinansowane ze strony Politechniki.
Tak. Tak, to są bardzo, bardzo dobre projekty, bardzo dobre i dla nas, i dla szkół. I tu właśnie jest to o tyle dobre, że te szkoły mogą być z tych takich miejsc bardzo oddalonych od Trójmiasta, a ta współpraca wtedy się zacieśnia, tak? I nasi pracownicy badawczo-dydaktyczni mogą pojechać do szkoły i tam prowadzić wykłady, ale również, a może przede wszystkim uczniowie bezpłatnie, my pokrywamy wtedy te koszty, mogą być właśnie tutaj, przyjechać do nas i zobaczyć, co mamy, co oferujemy.
A ja bym jeszcze chciał ze swojej strony <laughs> ostatnie pytanie, ponieważ mnie to po prostu bardzo ciekawi i jestem ciekaw odpowiedzi pana dziekana. Dużo też osób właśnie w tej karierze właśnie, czy to zawodowej, naukowej, w pewnym momencie u każdego człowieka gdzieś tam się pojawia taki pewna wątpliwość, czy ja idę dobrą drogą, czy może powinienem się zabrać za coś innego. No i ja jestem ciekaw jakby pana zdania, jak się nie wypalić, jak pielęgnować to swoje zainteresowanie, żeby być może właśnie, czy na przykład w czasie wolnym trzeba totalnie odejść od tego, czym się interesujemy i na przykład, nie wiem, pobiegać. Czy ma pan jakieś swoje sposoby na to?
Mhm. No niewątpliwie odpoczynek, tak, to jest coś, co chyba jest wskazane dla wszystkich. Oczywiście musimy o tym myśleć. Ja myślę, że ta świadomość młodego pokolenia jest bardzo duża w tym zakresie i z tego, co rozmawiam z młodymi ludźmi, to oni właśnie na to stawiają, tak? Czyli praca, nie tylko praca ponadnormatywna, ale właśnie to takie podzielenie pracy i odpoczynku, tak? To niewątpliwie bez tego się nie da. A jeszcze tak może odnośnie tego wypalenia, To też dobrze, że ten temat został poruszony, bo oczywiście może być taka sytuacja, że ktoś stwierdzi, że jednak te studia nie są dla mnie, tak? Możemy rozpocząć i po pierwszym semestrze, po drugim semestrze na przykład stwierdzi, że jednak to nie jest dla mnie. To już nawet nie o to chodzi, że ja sobie nie daję rady, tak? Tylko po prostu czuję, że to nie jest to. To tutaj też jakby no, dla osób, które się tego boją, to chciałbym powiedzieć, że jest bardzo wiele możliwości poradzenia temu problemowi, bo po pierwsze można zmienić kierunek studiów, a po drugie, tak jak wspominałem na początku, ja ukończyłem jednolite studia magisterskie pięcioletnie, co oczywiście też ma wiele zalet, ale doceniam też te obecne możliwości, czyli studia inżynierskie 3,5-letnie, 7 semestrów, później kontynuacja studiów na drugim stopniu, tak zwane studia magisterskie. I tutaj chciałem zaznaczyć, że ten kierunek studiów magisterskich może być właśnie odmienny od kierunku studiów inżynierskich, czyli jak ktoś zrobi przykładowo studia związane z okrętownictwem na pierwszym stopniu, to później może na przykład wybrać sobie mechatronikę, tak? Albo jeszcze jakiś zupełnie inny kierunek na innym wydziale. Tak więc no, to jest niewątpliwa zaleta tego obecnego systemu kształcenia, tak? A później można pomyśleć jeszcze o studiach podyplomowych. Także nie należy się bać, należy po prostu brać wyzwania i podjąć studia.
Próbować.
<laughs> Najlepiej na Wydziale Inżynierii Mechanicznej i Okrętownictwa.
<laughs> Tak. I tak optymistycznym akcentem myślę, że zakończymy ten odcinek podcastu. Bardzo panu dziękujemy za rozmowę. Bardzo, bardzo było nam miło. I cóż, mam nadzieję, że jeszcze się usłyszymy. <laughs> Mam nadzieję w przyszłości przy kolejnym podcaście.
Dziękuję bardzo.